Pewnie jesteście kurwa zdziwieni, że W wziąłem, nie? Powiem wam, że W się czasem przydaje, widzowie. Musiałem do tego długo dochodzić. Mm, ogólnie średnio się przydaje, ale się przydaje, nie? Raz miałem takie sytuacje, że... Kurwa! Dawaj, napisamy go, dawaj Yasuo, łap to kurwa! Dawaj go, finiszuj! Śpi kurwa, następnego dawaj, następnego, damy mu radę, damy mu radę, kurwa, ja go tutaj, paraliszka! Śpi kurwa! Dobrze Yasuo, wycofuj, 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 bo nas będą gankować. Gankują nas kurwa Yasuo! Ale kurwa nie! Ja pierdolę! Szkoda, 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 ale spadaj kurwa, co ty tutaj będziesz? Idź stąd. No i widzicie? Damage dobry i kurwa gość już pobija. O kurwa, nie, proszę, pratun! Dobrze. Dawaj, chodź, ale bym cię kurwa zdjął, ale... A dlaczego? Ja pierdolę, pierdolę tą Lux. Gość był zatrzymany, dostał ode mnie Q, elegancko dostał ode mnie Q, tylko oczywiście dalej wykonywał swoje combo. Ja to mam... Powinien, powinien stać w miejscu, a nie. Że on dalej może używać swoich czarów. Nie podoba mi się to. To już jest max dla niego. A co to kurwa? Kto to rzucił we mnie?
Przeciwnik pokonany.
Kto jest taki cwany? A, ta była tutaj. No, Veigar, dawaj kurwa, dawaj. Dawaj, raszujemy go kurwa. Albo nie, jeszcze nie. No trudno, ja muszę się kurwa skupić na smoku. Pomóż tam kurwa ktoś. Ja p***. Teraz słabo widzowie, teraz kurwa słabo, nie? Bo bot w ogóle nas zlał. I jeszcze to przy... Miałem trzy zero, mam trzy trzy. Jak coś, to ja ucieknę na R C i Yasuo zostawię na pewną śmierć. Oho. A co ona mnie prowadzi? W knieje. No teraz to chyba damy jej radę, kurwa, nie ucieknie. No kurwa jego mać! Ja p***ole.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.